Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam na książkowe podsumowanie września. W tym miesiącu na liczniku czternaście pozycji, także całkiem przyzwoicie, a ogólnie zbliżamy się do stu pięćdziesięciu. Także jak na to, że miałam w tym roku czytać trochę mniej i trochę bardziej wrzucić na luz, robić też inne rzeczy i jak na to, że jeszcze trzy miesiące do końca roku, no to mam wrażenie, że coś mi nie wyszło, ale nie śmiałabym narzekać. Pierwsza książka, po którą sięgnęłam we wrześniu, to jest How to Make Friends with the Dark, czyli tytuł, o którym opowiadałam Wam w ostatnim odcinku. Jeżeli nie widzieliście, tam szersza opinia, więc podlinkuję go Wam na dole, obejrzyjcie koniecznie. Teraz zaznaczę tylko, że to jest książka pesymistyczna, to jest książka trudna, książka, która dla wielu osób będzie triggerem, więc o tym musicie wiedzieć, sięgając po nią, musicie świadomie jakby sięgać po ten tytuł, żeby wiedzieć, z jakim ciężarem gatunkowym, z jakim ciężarem tematycznym będziecie się mierzyć, bo to jest książka o szesnastolatce, która w bardzo gwałtowny, nieoczekiwany sposób traci matkę. Jej matka umiera, dziewczyna zostaje sama, nie ma bliskiej rodziny, nie ma pieniędzy, nie ma dachu nad głową, nie ma z kim zostać, nie ma się nią kto zaopiekować, w związku z tym trafia do systemu opieki zastępczej. I ten system niestety nie jest czymś pozytywnym, nie jest czymś, co jest stabilne, co daje jej gwarancję bezpieczeństwa, co daje jej mm, jakieś takie zaopiekowanie po tej traumie, która ją spotkała. Więc ona z jednej strony próbuje przepracować właśnie nową sytuację, w której się znalazła, z drugiej strony przepracować traumę, żałobę, tą stratę, z trzeciej strony właśnie odnaleźć się w tej rzeczywistości i trochę przepracować też sama siebie. Tutaj jest taki dojmujący fragment, to też Wam mówiłam w poprzednim filmie, kiedy bohaterka kłóci się z matką, mówi jej, że chciałaby, żeby dała jej spokój, chciałaby, żeby jej nie było, żeby zniknęła. I to są ostatnie słowa, które do niej mówi. Matka tego popołudnia umiera. Więc to, jakie to ma konsekwencje potem i jak to się odbija na psychice bohaterki, jest bardzo ciężkie w odbiorze. To jest trudna, ale to jest też dobrze napisana i wartościowa książka. E, dlatego dość sporo o niej ostatnio wspominam, żebyście nie ominęli jej jakoś, bo wiem, że ten anglojęzyczny tytuł może mylić. To jest polska książka, to jest polskie wydanie, e, tylko po prostu został zachowany tytuł oryginalny. I w tym ostatnim filmie, o którym właśnie, w którym właśnie mówiłam o How to Make Friends with the Dark, e, zestawiałam tą książkę z kolejną wrześniową lekturą, czyli z What I Carry. E, To jest również książka dotycząca systemu opieki zastępczej, tylko tutaj mamy bohaterkę, która z tego systemu wychodzi. Bohaterka jest świadoma tego, że w momencie, kiedy ukończy te osiemnaście lat, zostanie sama. Nie będzie już żadnej rodziny zastępczej, do której będzie mogła trafić, nie będzie prawdopodobnie żadnych studiów, bo nie będzie ją na to stać. Będzie musiała samodzielnie poradzić sobie w tym dorosłym życiu. Życiu, które do tej pory jej nie rozpieszczało, bo ona od maleńkiego dziecka, właściwie od początku swojego życia jest właśnie w tym systemie opieki zastępczej. Nie ma stałej rodziny, nie ma stałego miejsca pobytu, zmienia te domy non-stop, właściwie trochę jak rękawiczki, ale nie w tym takim pejoratywnym sensie.
No i jest dzięki temu przyzwyczajona, czy przez to jest przyzwyczajona do tego, żeby nie mieć ze sobą za dużo. Ona ma jedną walizkę, w której mieści się całe jej życie. Ona ma taką zasadę, że jeżeli coś wchodzi do tej walizki, to coś innego musi z niej wyjść. I druga zasada jest taka, żeby się nie przywiązywać do miejsc, do osób, do jakichś zwyczajów, tradycji i tak dalej, dlatego że ona wie, ma tą świadomość, że nie zagrzeje miejsca zbyt długo, a przywiązanie się do jakiejś osoby może być dla niej kotwicą, która utrudni jej to samodzielne życie w przyszłości. No i kiedy teraz trafia do ostatniego swojego domu zastępczego przed ukończeniem osiemnastu lat, tam daje się poznać, daje się polubić i dopuszcza do siebie kolejne osoby, ucząc się pomału, że proszenie kogoś o obecność, o pomoc nie jest niczym złym, a przywiązanie się wcale nie musi szkodzić. Także te dwie książki, czyli How to Make Friends with the Dark i What I Carry, to są trochę książki na ten sam temat, ale dotykające go w zupełnie inny sposób. Trochę książki na dwóch różnych końcach spektrum. Więc jeżeli szukacie takiej bardziej poważnej, to How to Make Friends with the Dark, a jeżeli czegoś lżejszego, czegoś cieplejszego, dającego więcej nadziei, to What I Carry. O obu książkach mówiłam szerzej w poprzednim odcinku, tak jak mówiłam, link będzie na dole. Wrzesień był też bardzo mroźny, czy też mrozowy, bo kontynuuję czytanie Chyłki. E, przeczytałam w tym momencie do siódmego tomu, czyli we wrześniu wpadły, muszę się posiłkować listą, bo nie pamiętam nigdy kolejności tytułu, e, Rewizja, Immunitet, Inwigilacja, Testament i Oskarżenie. E, te tomy za mną, natomiast szerzej na ich temat nic teraz Wam nie powiem, musicie poczekać jeszcze trochę, e, aż skończę całą serię i aż w końcu będę mogła Wam o niej opowiedzieć w całości, no bo oczywiście przygotowuję z tego challenge'u, nazwijmy to, e, film. No i miałam, jak zaczynałam ten film, to było piętnaście książek w serii i liczyłam na to, że do końca roku przeczytam. Już jest zapowiedziana szesnasta, w sensie jakoś teraz na dniach ma mieć premierę. Nie wiadomo, czy siedemnastej nie będzie do końca roku, więc obawiam się, że nie dogonię autora, ale ciągle próbuję, także efekty tego mojego próbowania już niedługo. Kolejna wrześniowa książka to Piętno Przemysława Piotrowskiego, czyli moja ostatnia lektura w ramach Kryminalnego Września, w ramach filmu, w którym czytałam Jak Paula, czyli Rude recenzuje. Jeżeli nie widzieliście tamtego odcinka, link również będzie na dole. Piętno jest takim bardzo brudnym, bardzo krwawym, powiedziałabym męskim kryminało-thrillerem, w którym krew leje się po prostu strumieniami, flaki latają na wszystkie strony, trup ściele się gęsto. Do tego mamy śledczego z problemami, ale podobało mi się, że cała konwencja tej książki jest utrzymana w takiej stylistyce, w jakiej jakby utrzymany jest główny bohater. To nie jest tak, że mamy obyczajówkę, w której mamy po prostu faceta z jakąś tam przeszłością, który jest taki brudny, trochę, trochę niedostępny. Brudny oczywiście mentalnie i trochę w cudzysłowie, nie w sensie faktycznego wyglądu i fizjonomii. Natomiast mm, on jest taki skomplikowany, taki nieotwarty, wiele jakby ma zagadek w sobie, można by było powiedzieć, i to się jakby przenosi na sposób konstrukcji opowiadania całej tej historii, To jest spójne właśnie ta stylistyka z tym głównym bohaterem. No i cała historia też jest pokopana, delikatnie mówiąc, jest brudna, jest trochę makabryczna. Tam w grę wchodzi pewne podobieństwo do kogoś. No generalnie bardzo wciągająca, bardzo dobrze napisana historia, więc na pewno będę kontynuować. Zwłaszcza że w ogóle w końcówce pierwszego tomu jest już trochę zaanonsowany tom drugi, to znaczy on się właściwie już rozpoczyna w tym pierwszym tomie, w związku z tym już jestem Już jestem na tyle zainteresowana akcją właśnie po tym fragmencie, który miałam w pierwszym tomie, że automatycznie tak naprawdę miałam ochotę sięgać po kolejny. Nie miałam okazji tego zrobić jakby od razu, nie mogłam sięgnąć po drugi tom ze względu na inne książki, natomiast do tej serii na pewno będę chciała wrócić. Dla równowagi po tych wszystkich makabrycznych i krwawych rzeczach przeczytałam Dom nad Błękitnym Morzem. I to była absolutnie przecudowna książka. Będę jeszcze o niej mówić więcej, bo pojawi się w jeszcze jednym filmie. Natomiast na ten moment mogę Wam powiedzieć, że to jest wzruszająca, przepiękna historia, która nie urzeka Was jakimiś takimi łzawymi wydarzeniami. I to nie o to chodzi, że o, ktoś umiera i tutaj wylewamy nad nim łzy i tak dalej. To jest przepiękne i wzruszające przez to, że jest proste i w bardzo prosty, nawet powiedziałabym taki lekko bajkowy sposób mówi o rzeczach tak oczywistych, które dla niektórych nie są nadal oczywiste, że to jest po prostu gdzieś tam uderzające. Ja jak czytałam w ogóle, to miałam praktycznie cały czas szklanki w oczach, czytałam końcówkę w autobusie i się popłakałam przy ludziach. Także wiecie, nie jest to takie łzawe na zasadzie jest mi tak smutno, że będę płakać, tylko to jest takie piękne i takie wzruszające, że będę płakać. Generalnie bardzo dobra książka, jeżeli jeszcze nie czytaliście, bardzo serdecznie polecam. Dla mnie pięciogwiazdkowa i myślę, że będzie w topce ulubieńców tego roku. Dalej w temacie rzeczy krwawych i thrillerowych zabrałam się za książki Tess Gerritsen i przeczytałam dwa tomy, czyli Chirurga tom pierwszy i tom drugi Skalpel. Chirurg był świetny i chirurg mnie naprawdę porwał, byłam bardzo zaangażowana w akcję i naprawdę zainteresowana tym, co się działo. Skalpel natomiast kontynuował to, co działo się w Chirurgu, więc tego się absolutnie nie spodziewałam, bo tutaj miałam wrażenie, że mamy zamkniętą historię. Wiadomo, kto jest sprawcą, sprawca poniósł karę, czyli tak naprawdę kryminał się zamyka, ale w Skalpelu okazuje się, że jednak nie. Jednak ta historia może być jeszcze kontynuowana. Niestety mam wrażenie, że nie wyszło to dla niej korzystnie. To znaczy, dla mnie to kontynuacja nie była potrzebna, kontynuowanie tej samej historii, um, zwłaszcza nie w taki sposób, bo tutaj jest już dużo takiego trochę obyczajowego, trochę psychologicznego gadania. Generalnie nie siadła mi ta kontynuacja. Tak jak moje zainteresowanie po Chirurgu było bardzo wysoko, tak po prostu z biegiem lektury coraz bardziej to zainteresowanie opadało, aż do tego, że końcówkę tak kartkowałam, żeby tylko skończyć, bez jakichś silniejszych uczuć cieplejszych do tej książki. W czasie czytania obu tomów nagrywałam reading vloga, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć taką opinię na bieżąco, właśnie w miarę czytania obu tych historii, To również link do vloga będzie w opisie na dole. Ostatnim takim kryminało-thrillerem, po który sięgnęłam we wrześniu, była Cisza Białego Miasta. Tak jak widzicie, to był mocno thrillerowo-kryminalny miesiąc. O tej książce nie chcę Wam jeszcze za dużo opowiadać, bo będzie częścią jednego z nadchodzących odcinków. Na razie mogę Wam powiedzieć, że byłam bardzo zaskoczona tym, jak niestandardowy jest to kryminało-thriller, powiedzmy. On łączy nie tylko wątki kryminalne i obyczajowe, ale też trochę wątki historyczne. Mamy drugą linię czasu i te wydarzenia się trochę przeplatają, trochę na siebie wpływają, chociaż początkowo wydaje się, że są kompletnie bez znaczenia. I bez znajomości tak naprawdę tego tła ciężko jest zrozumieć bieżące wydarzenia, a raczej motywację sprawcy. Ale generalnie fantastycznie się to czytało, nie przewidziałam zakończenia, nie przewidziałam tożsamości sprawcy, więc to był naprawdę mocny kryminał i na pewno będę chciała sięgać po kontynuację, bo to jest trylogia. Nie wiem, jak się mają pozostałe dwa tomy do tej pierwszej części, czy to jest nadal ta sama sprawa, nie sądzę. Natomiast na pewno będę chciała to sprawdzić. No i na osłodę po tych wszystkich kryminałach, thrillerach, po tych trupach, które ścieliły się gęsto, po tych flakach, które latały wszędzie, sięgnęłam po coś absolutnie słodkiego i uroczego, czyli po powieść graficzną Bloom. Czytałam ją przedpremierowo, premiera będzie dopiero w październiku i wtedy więcej będę Wam o niej opowiadać. Natomiast miałam okazję już przeczytać, więc tylko sygnalizuję, że jest absolutnie przesłodka i przeurocza. Cała utrzymana w niebieskościach dla fanów Heartstoppera. Jakby Heartstopper przenieść do piekarni i posypać cukrem, pudrem i dorzucić tam parę bułeczek drożdżowych, to to byłoby właśnie Bloom. Przeurocze, przesłodkie. Jasne, że nie lektura na, wiecie, długie godziny, bo mi przeczytanie całości zajęło może pół godziny czy czterdzieści minut, ale bawiłam się super, było słodko, było uroczo, estetyczne, fajna kreska i fajna historia tak naprawdę pod tymi wszystkimi ładnymi obrazkami. I to było właśnie takie słodkie, urocze zakończenie września. Na tym właśnie skończyłam wrześniowe lektury. Także tyle ode mnie. Czekam teraz na Wasze komentarze. Dajcie znać, co czytaliście w tym miesiącu, jaka książka zrobiła na Was wrażenie, co Wam się szczególnie podobało. Jeżeli nie widzieliście ostatniego filmu, to będzie tutaj. Poprzednie, o których mówiłam, będą w opisie. Poniżej tutaj opcja subskrypcji kanału, którą bardzo Wam polecam. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!